Dzień dobry, dzisiaj zajmiemy się kątem drogi po wodzie, czyli KDW, i kątem drogi nad dnem, czyli KDD. A więc kąt drogi po wodzie, KDW, jest to kąt zawarty między północną częścią południka rzeczywistego a linią drogi statku po wodzie, DW. Czyli mamy północną część południka rzeczywistego, linię drogi statku po wodzie DW i kąt pomiędzy nimi KDW. Kąt drogi nad dnem, czyli KDD. Jest to kąt zawarty między północną częścią południka rzeczywistego a linią drogi statku nad dnem DD. No i mamy północną część południka rzeczywistego, linię drogi statku nad dnem DD i kąt pomiędzy nimi KDD. Znaki poprawek. Jeżeli statek jest dryfowany lub znoszony w lewo, to poprawka na wiatr, poprawka na prąd alfa, beta mają znak minus. Jeżeli statek jest dryfowany lub znoszony w prawo, to poprawka na wiatr, poprawka na prąd, alfa, beta mają znak plus. A więc tak, mamy bierne uwzględnianie wiatru i prądu, czyli z kursu rzeczywistego dryfuje nas i znosi na KDD, czyli poddajemy się działaniom wiatru i prądu. I wtedy dryf oznaczamy jako alfa, znos oznaczamy jako beta. Możemy też przeciwdziałać działaniom wiatru i prądu, czyli mamy przeciwdziałanie na wiatr i prąd. Wtedy dryf oznaczamy jako PW, czyli poprawka na wiatr, i znos jako PP, czyli poprawka na prąd. Czyli z KDD chcemy uzyskać kurs rzeczywisty, czyli wtedy przeciwdziałamy tym siłom. Ok, z kursu rzeczywistego na KDD wszystkie poprawki dodajemy, czyli jeżeli chcemy otrzymać KDW, do kursu rzeczywistego dodajemy alfę, czyli alfa może mieć znak minus lub plus. Jeżeli chcemy otrzymać KDD, to do KDW dodajemy beta. No i beta może mieć znak plus albo minus. Z KDD na KR wszystkie poprawki odejmujemy. Chcemy otrzymać KDW, do KDD, od KDD odejmujemy poprawkę na prąd. Jeżeli chcemy otrzymać kurs rzeczywisty, od KDW odejmujemy poprawkę na wiatr. Chcemy otrzymać poprawkę na prąd, od KDD odejmujemy KDW. Jeżeli chcemy otrzymać poprawkę na wiatr, to od KDW odejmujemy KR. Jeżeli wiatr i prąd nie działają na statek, to kurs rzeczywisty to jest to samo co KDD, tak, bo nie działa prąd ani wiatr, więc kurs rzeczywisty równa się KDD. Jeżeli działa tylko wiatr, to KDD równa się KDW, a jeżeli działa tylko prąd, zostaje tylko KDD. Ok, zadania. Oblicz kurs rzeczywisty znając KDD 149 stopni, poprawka na prąd minus 3 stopnie i poprawka na wiatr plus 4 stopnie. No to dobrze, to chcemy obliczyć najpierw KDW. Czyli KDW to jest KDD odjąć poprawka na prąd. No to piszemy KDW to się równa KDD 149 stopni, 149 i od tych 149 odejmujemy poprawkę na prąd, która wynosi minus 3 stopnie.
Minus 3 stopnie. Zapisujemy. No, czyli w sumie dodajemy, tak? Będzie 152 stopnie. KDW wynosiło 152 stopnie. Ok, teraz chcemy obliczyć co? Chcemy obliczyć KR. KR to jest KDW odjąć poprawka na wiatr. Czyli KR to się równa KDW 152 stopnie, 152 stopnie i odejmujemy poprawkę na wiatr. Nasza poprawka na wiatr to jest plus 4 stopnie, tak? Plus 4 stopnie. Czyli to się równa 148 stopni. No i mamy zadanie obliczone. Możemy przejść do następnego, bo znamy kurs rzeczywisty, który wynosi 148 stopni. Ok. Oblicz kurs rzeczywisty i poprawkę na prąd, znając KDD 232 stopni, KDW 225 stopni i poprawka na wiatr minus 10 stopni. To obliczmy sobie na początek poprawkę na prąd. Czyli poprawka na prąd to jest KDD odjąć KDW. No i podstawiamy KDD 232 stopnie, 232 stopnie i odjąć 225 stopni. Ok, po odjęciu mamy, że poprawka na prąd wynosi plus 7 stopni. Plus 7 stopni. Ok, teraz chcemy obliczyć kurs rzeczywisty, tak? Czyli od KDW odejmujemy poprawkę na wiatr, czyli 225 stopni. Odejmujemy poprawka na wiatr minus 10 stopni, tak? Odejmujemy to. Czyli w sumie 225, dwa minusy dają plus, czyli 225 plus 10, 235 stopni. Ok, mamy obliczone zadanie, przechodzimy do następnego. Oblicz KDW i KDD, znając kurs rzeczywisty 100 stopni, alfa plus 5 stopni, czyli dryf i znos beta plus 3 stopnie. Ok, no to chcemy obliczyć KDW najpierw, tak? Czyli to jest kurs rzeczywisty plus alfa. Plus alfa. Ok, no to piszemy KDW, kurs rzeczywisty 100 stopni i dodajemy alfę, czyli alfa to jest 5 stopni, plus 5 stopni. Ok, zamykamy nawias i to się równa 105 stopni. Ok, mamy obliczone KDW. Teraz chcemy znać KDD. KDD to jest nic innego jak KDW plus beta, tak? Czyli plus znos. Ok, no to piszemy KDD to się równa KDW już znamy, 105 stopni, obliczyliśmy przed chwilą. I dodajemy nasze beta. Beta wynosi plus 3 stopnie. No to piszemy plus 3 stopnie. Ok, zamykamy nawias, czyli w sumie wychodzi 108 stopni. Czyli nasze KDD to jest 108 stopni i zadanie obliczone. Szybko. Nie jest wcale takie trudne, prawda? Ok.
Kolejne zadanie. Statek położył się na kurs rzeczywisty 140 stopni i z prędkością 18 węzłów płynął do pozycji zakotwiczenia. Na akwenie występuje prąd, kierunek prądu 195 stopni, powodujący znos statku równy 8 stopni oraz wiatr north-east 3 stopnie Beauforta, powodujący dryf statku równy 5 stopni. Obliczyć KDW i KDD, określić znaki poprawek. Zacznijmy tego typu zadania od narysowania rysunku. Ja już ten rysunek zrobiłem, bo po prostu dużo czasu by mi zajęło, jakbym go teraz rysował. A więc tak, naniosłem działające siły, czyli naniosłem wiatr i naniosłem prąd. I teraz bardzo ważna rzecz. Działał wiatr, wiatr north-east 3 stopnie Beauforta. Warto zapamiętać, że wiatr zawsze działa z kierunku, tak? Czyli wieje z kierunku north-east. Dlatego strzałeczka z grotem w tą stronę. A prąd działa w kierunku, czyli w kierunku 195 stopni. Naniosłem tutaj kurs rzeczywisty, tu mamy kurs rzeczywisty 140 stopni. No i tak, działa na nas wiatr, tak? Działa na nas wiatr, ten wiatr wieje z naszej lewej burty, czyli będzie powodował dryf statku w prawo, tak? Czyli nasze KDW będzie znajdować się tutaj. No i potem, jak jesteśmy już na tym KDW, to działa na nas prąd, tak? I prąd działa z naszej lewej burty, czyli będzie nas znosił również w prawo, czyli nasze KDD będzie znajdowało się tutaj. Ok, no to jak zacząć to zadanie? No, zacznijmy to zadanie od tego, że określimy znaki poprawek, tak? Ok, no to alfa. Alfa nam jest potrzebna. Alfa. Alfa ile będzie wynosić? Alfa będzie wynosić plus 5 stopni, tak? Dryf statku jest równy 5 stopni. A dlaczego plus 5 stopni? No bo będzie nas dryfowało w prawo. Działa z naszej lewej burty wiatr i będzie powodował dryf w prawo. Czyli plus 5 stopni jak najbardziej możemy zapisać. Ok. No to co możemy teraz obliczyć, jak mamy to alfa? Możemy obliczyć KDW, tak? Czyli KDW to jest kurs rzeczywisty plus alfa. No to piszemy KDW. KDW. Kurs rzeczywisty to był 140 stopni, tak? Czyli 140 stopni plus, no i plus 5 stopni, tak? Bo alfa wynosi plus 5 stopni. Ok. Czyli w sumie nasze KDW to jest 145 stopni. No to mamy obliczone KDW. No dobra, to teraz obliczmy KDD i poprawkę i znos, Ok. No to wiemy, że prąd działa z naszej lewej burty, tak? Z lewej burty i będzie powodował znos w prawo. No to nasze beta też będzie miało znak plus, tak? Nasze beta Tylko przypomnę sobie, ile beta wynosiło. Beta będzie wynosić plus 8 stopni, powodujący znos statku równy 8 stopni. Tak? Czyli będzie plus 8 stopni. Ok, nanosimy. No to możemy obliczyć KDD. A w jaki sposób KDD obliczymy? Że to jest KDW plus beta. No to nic, podstawiamy. KDD równa się KDW, obliczyliśmy 145 stopni. I do tego dodajemy plus 8, tak? Plus 8 stopni, bo nasze beta określiliśmy, że ma znak plus. No, czyli to będzie 153, to będą 153 stopnie. No i nasze KDD wynosi 153 stopnie. Zadanie rozwiązane, bo mieliśmy określić znaki i mieliśmy obliczyć KDW i KDD. No i to jest bierne, tak? Bierne oddziaływanie wiatru i prądu. No bo z kursu rzeczywistego poddajemy się działaniom wiatru, dryfuje nas na KDW i znosi nas potem z KDW na KDD. Ok. Kolejne zadanie. Mamy podane KDD 251 stopni, kierunek prądu 225 stopni, powodujący znos statku równy 16 stopni. Wiatr northeast 5 stopni Beauforta, powodujący dryf statku równy 16 stopni. Obliczyć KDW i KR. Określ znaki poprawek. No okej, od czego by tu zacząć? No, zacznijmy tutaj też od określenia znaków naszych poprawek, tak? No to tak. Wiemy, że działa na nas wiatr. Wiatr z kierunku northeast 5 stopni Beauforta i działa na nas prąd, kierunek prądu 225 stopni. No i wiemy, że nasze KDD wynosi 251 stopni. Tutaj naniosłem, tak? No to teraz musimy sobie uzmysłowić, gdzie byliśmy wcześniej, tak? Gdzie znajdował się nasz kurs rzeczywisty? No znajdował się tutaj u góry. No teraz zobaczmy. Jeżeli dryfowało nas i znosiło, a wiatr był z tego kierunku i prąd działał w tym kierunku, <clears throat> czyli cały czas wiał w naszą prawą burtę, tak? Czyli znosiło nas i dryfowało w lewo. Tak? Dryfowało nas w lewo, aż byliśmy na KDD. No to teraz nasz kurs rzeczywisty był tutaj. Nasz kurs rzeczywisty był tutaj. No i teraz znaki poprawek. No jeżeli z kursu rzeczywistego, który mamy obliczyć, tak? Bo wiemy, że KDD jest tutaj, a siły działające na nasz statek były z naszej prawej burty i powodowały dryf i znos w lewo, no to wiemy, że kurs rzeczywisty znajdował się gdzieś tutaj. No dobrze, no to teraz tak.
Poprawka na prąd, tak? Poprawka na prąd, określamy znak, no będzie minus, tak? Bo będzie powodowało znos w lewo, tak? Z KDW, bo tu będzie nasze KDW, będzie powodowało znos w lewo, żebyśmy byli na KDD. No to piszemy minus 16 stopni. Minus 16 stopni. Ok. No to teraz chcielibyśmy obliczyć KDW, tak? Czyli KDW to jest nic innego jak KDD odjąć poprawka na prąd. No to piszemy KDW równa się KDD, przepraszam, KDD to jest 251 stopni, czyli piszemy 251 i odjąć minus 16 stopni. Tak, minus 16 stopni, zamykamy nawias i to się równa 267 stopni. 267 stopni. Ok, mamy KDW. Teraz poprawka na wiatr. No poprawka na wiatr też będzie miała znak minus. Dlaczego? No będzie nas z kursu rzeczywistego, tak, bo wiatr działa z naszej prawej burty. No to jeżeli działa z naszej prawej burty, to będzie dryfowało nas w lewo. Czyli poprawka na wiatr będzie miała minus, tak, bo dryfuje nas w lewo. No i minus też 16 stopni. Ok. No i teraz, jeżeli chcemy obliczyć kurs rzeczywisty, no to od KDW musimy odjąć poprawkę na wiatr. Czyli kurs rzeczywisty to się równa KDW już znamy, 267 stopni. I od tych 267 stopni odejmujemy poprawkę na wiatr, poprawka na wiatr minus 16 stopni. Minus 16 stopni i to się równa 283 stopnie. No i obliczyliśmy zadanie. Mieliśmy określić znaki poprawek i obliczyć KDW i KR. No i zrobiliśmy to. No myślę, że nie jest to trudne. Ok. Przygotowałem zadanie domowe dla osób, które jeszcze tak dobrze się w tych zadaniach nie czują. Warto zrobić, sobie bardziej jakoś to poukładać w głowie. Oczywiście odpowiedzi do tego zadania znajdują się w opisie filmu. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym poradniku. Jeśli się podobało, proszę dać znać w ten sposób, żeby kliknąć łapkę w górę i kliknąć oczywiście przycisk subskrybuj. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia.